Nauczanie domowe. dwunastego lutego. Ewangelia według świętego Marka, rozdział siódmy, wersety od trzydziestego pierwszego do trzydziestego siódmego. Jezus opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad jezioro Galilejskie, przemierzając posiadłości Dekapolu. Przyprowadzili mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego rękę. On wziął go na bok, z dala od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka. A spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego: Effata, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przykazał im, żeby nikomu nie mówili, lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali. I przepełnieni zdumieniem mówili: dobrze wszystko uczynił, nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę. Wśród cudów Jezusa znajdujemy takie, które są powszechnie znane, są widziane przez tłumy, ale widzimy też takie cuda, które są bardzo takie mało rozgłoszone, takie, które Jezus jakby chciał schować nieco, zachować właśnie tylko dla małej grupy osób albo nawet dla jednej osoby. Między innymi widzimy tutaj nakaz Jezusa, aby nie rozgłaszać tego, co się wydarzyło. I gdy przyjrzymy się temu uważniej, możemy wyciągać, myślę, że takie proste wnioski, które pozwalają bardziej to zrozumieć. Po pierwsze, widzimy, że tego głuchoniemego przyprowadzono do Jezusa i Jezusowi nieco podpowiadały te osoby, jak ma się zachować, żeby Jezus położył na niego ręce. Jezus pewnie zwykle tak robił, ale z drugiej strony Jezus zdawał sobie sprawę, że to uzdrowienie wymaga innego działania. I pierwszy dla nas wniosek, że nie wszystko przebiega tak samo. Nie każde uzdrowienie, nie każdy cud jest identycznie taki sam. My nie mamy być tymi, którzy magicznie myślą o rzeczywistości duchowej. Jak ja wykonam jakąś czynność, jak wypowiem jakąś formułę, to stanie mi się to, bo to zawsze tak działa. Jezusowe działanie polega na jedności z Ojcem i to podpowiedź Ojca, ta wola Ojca powoduje, że Jezus czyni rzeczy odpowiednie, właściwe, nie według schematu. My też tak musimy się uczyć, bo każda osoba jest inna, bo każda sytuacja jest inna. Oczywiście zdobywamy doświadczenie i ono nam pomaga zachować się, zorientować w tych rzeczywistościach związanych z modlitwą, z duchowością, z sakramentami.
To jest jakiś porządek, który Pan Bóg sam wprowadził w te rzeczywistości, ale z drugiej strony właśnie ta otwartość powoduje, że nie traktujemy tego magicznie, nie traktujemy tego z rodzajem jakiegoś schematycznego zaszufladkowania każdego pobożnego działania do tego, a nie innego rodzaju. Wracając więc do cudów, zauważamy, że uzdrowienia dokonywane są przez Jezusa w rozmaity sposób, nie tak samo. I tu mamy ten sam przypadek, że to jest inaczej niż sobie to ludzie wyobrażali. Po drugie, te czynności Jezusa były bardzo takie osobiste. Były no bardzo takie, nawet powiedzielibyśmy troszkę wstydliwe, kiedy Jezus śliną dotyka języka tego człowieka. Więc Jezus to chce zrobić osobno, na boku, bez świadków. I jest tak, że czasami te duchowe rzeczywistości muszą być bardzo otoczone szacunkiem. Te osoby muszą czuć, że jest zachowana dyskrecja i ta rzeczywistość duchowa jest realizowana dla tego człowieka, nie dla jakiejś dodatkowej idei, ale to Bóg właśnie temu człowiekowi w bardzo osobisty sposób chce przyjść z pomocą. I trzecia uwaga, którą możemy tutaj poczynić, to to, że Jezus w tym przypadku, zresztą w kilku innych też, zakazuje rozgłaszania. Zatem bywają cuda, które są tylko dla ciebie. Bywają doświadczenia, które są tylko dla twojej rodziny i bywają uzdrowienia, które są tylko dla twojego środowiska. Inne są dla całego świata i cały świat ma się o tym dowiedzieć. Natomiast są takie właśnie cuda, działania, łaski, Boże natchnienia, które dotyczą jakiejś grupy osób, jakiegoś bardzo zamkniętego grona albo nawet pojedynczej osoby. I chodzi o to, żeby to przyjąć, żeby być też pod tym względem otwartym, świadomym i coraz bardziej współpracującym z Bogiem w każdej z tych dziedzin, w każdej z tych przestrzeni, czy to jest osobiste, rodzinne, środowiskowe, czy też ogólnokościelne. Bądź wrażliwy na to, jak przychodzi do ciebie Bóg, jak przychodzi do twojej rodziny, jak przychodzi do twojej wspólnoty, do twojej parafii, środowiska, bo to może być właśnie ta wyjątkowa, ta dla was wybrana droga. Bóg chce przychodzić właśnie tak, jak On chce, nie tak, jak inni mu mówią, podpowiadają. Bóg przychodzi tak, jak chce. Najlepiej, najlepiej, jak tylko możesz to wykorzystać, zarówno ty sam, jak twoja rodzina, twoja wspólnota i twoje środowisko. Więc korzystaj z tej okazji. Korzystaj z tego rozmaitego przychodzenia Boga do ciebie.